Nazywam się Dorota Wieczorek i jesteśmy w przepięknej zielonej scenerii Egzotarium, gdzie rozpoczynamy cykl spotkań z kobietami OdNowa.
Przyjechałam tutaj pokazać, jakie mamy usługi dla kobiet dojrzałych i nie tylko. Przedłużanie włosów, strzyżenie, koloryzację. W tym najlepiej się czujemy. Mamy piękny event dla kobiet dojrzałych i nie tylko, OdNowa, e, organizowany w Egzotarium w Sosnowcu. Myślę, że każda kobieta zasługuje, żeby czuć się piękna.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przyjechałam z Katowic. Jestem projektantem od dziesięciu lat, mam swoją markę modową Furel i ubieram kobiety i bardzo je zachęcam do tego, żeby ubierały się w kolory. A ponieważ to wydarzenie właśnie jest na tę okoliczność zorganizowane, żeby kobiety czuły się lepiej, bardziej energetycznie, to myślę, że właśnie ten obszar, którym ja się zajmuję, będzie takim obszarem interesującym dla pań, które dzisiaj tutaj odwiedzą to miejsce.
No jesteśmy w bardzo biologicznym temacie, bo temacie menopauzy. Też w momencie takim szczególnym życia kobiety, który jest takim przejściem między młodością a wiekiem już dojrzałym. Moment, który bardzo dla wielu kobiet jest trudny, jest stabuizowany, trudno o nim czasem rozmawiać, trudno się zorientować, że ten moment się zaczyna, bo to nie tak, że jednego dnia się budzimy i nagle mamy menopauzę, tylko to jest proces, cały proces klimakterium, który trwa i przychodzi od tego czasu przed menopauzą, kiedy dochodzi do różnego rodzaju zmian hormonalnych, w końcu pojawia się menopauza, czyli ta ostatnia miesiączka i następnie mamy cały ten okres postmenopauzalny. Przybyłem tu na zaproszenie organizatorów z, takim, z taką prośbą, żeby poopowiadać trochę o menopauzie, trochę o tym ważnym momencie z punktu widzenia jakby takiego ginekologiczno-położniczego. Zachęcam wszystkie kobiety, które są w tym okresie okołomenopauzalnym, do tego, żeby zdobywały wiedzę, żeby szukały tej wiedzy, ponieważ menopauza to nie tabu. Menopauza to po prostu kolejny naturalny moment w życiu kobiety.
Przyjechaliśmy całym zespołem, dlatego żeby porozmawiać z paniami na temat problemów z menopauzą, jakby uświadomić im, że można też w zakresie chirurgii plastycznej pomóc. Zależy nam głównie na psychice, żeby pacjentkę podtrzymać psychicznie, jakby odnowić w niej wiarę w siebie.
To jest moja metoda, którą opracowałam na kanwie swoich doświadczeń wieloletnich, w pracy warsztatowej, w pracy z klientkami, z klientami, po to, żeby móc im pomagać. I te siedem etapów, które opisuję, jest na tyle istotnych, że dotyczą każdego obszaru naszego życia. A dzisiaj zostałam zaproszona, żeby porozmawiać o bardzo ważnym temacie, który jest tematem jeszcze w Polsce, mimo kilku zmian, tabu, a mianowicie seksualność.
Kobiet, szczególnie w okresie menopauzy, żeby odczarować ten temat, żeby nadać mu nowe znaczenie i właściwie zastanowić się, dlaczego jest tak postrzegana i że ta menopauza nie jest końcem kobiecości, seksualności, nie jest końcem życia kobiety, tylko wręcz nowym początkiem i że część z kobiet, moich klientek, odczuwa na nowo, czyli od nowa rozkwit tego swojego potencjału seksualnego, który może się też przejawiać w jakiejś twórczości.
Jestem tutaj, ponieważ y, panie zasługują na to, żeby pięknie wyglądać w każdym wieku i w każdym, na każdym etapie swojego życia. Osoba, która będzie laureatką, pani, która będzie laureatką tego wydarzenia, dostaje od nas okulary w całości, czyli okulary z korekcją, z badaniem, cały pakiet. My postaramy się o to, żeby pani wyglądała po metamorfozie naprawdę pięknie.
Przyjechałem na zaproszenie Dziennika Zachodniego, żeby się podzielić wiedzą i doświadczeniem, jakie mam w zakresie szeroko pojętej medycyny holistycznej, włączając w to zęby. Z przyjemnością podzieliłem się wiedzą, która pozwoli przedłużyć życie w dobrym, w dobrej kondycji.
Jestem tu dzisiaj, żeby pokazać kobietom, że zawsze można zacząć od nowa. Ja spełniłam swoje marzenie, napisałam powieść, która dociera teraz do setki czytelników. Ty też możesz zacząć od nowa.
Jesteśmy dzisiaj w Sosnowcu, w przepięknym miejscu, w Egzotarium. Będziemy mówić o menopauzie, która jest mi bardzo bliska. <laughs> Mam pięćdziesiąt cztery lata i przeszłam te wszystkie etapy i chcę właśnie powiedzieć, że nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Warto dbać o siebie i nie tylko. Podobało się, wykłady były ciekawe i tak jak powiedziano, żaden wiek nie ma, nie zna granic, abyśmy mogli zacząć cokolwiek od nowa.